Miałem widzenie.
Zaczyna się.
Widzenia nic nie kosztują. Miałem trzyczęściową wizję. I muszę cię zmartwić, synu.
Nie, tato, nie jesteśmy sami.
Tak, ja dam ojca gdzie indziej, bo to jest dom wariatów.
A? Już widzę, jak ktoś weźmie dziesięciodniowego trupa i pochowa go za darmo.
Pokażesz więcej, będzie za darmo.
Zobaczyłem śmierć.
Co?
Odsuń się. No odsuń się.
Dobra.
Wiedziałam, że pracujesz w zakładzie pogrzebowym. Wiedziałam, że cię tam zobaczę. Nie!
Najpierw ktoś się spalił, a potem coś umarło.
Chcę mnie spytać o cokolwiek, skoro i tak nie słuchasz!
Wywołaj wymioty!
Za późno, debilu.
Żygam.
Ale miałem poczucie zniszczenia, zgonu, zagłady, zbrodni. No i wtedy zobaczyłem ciebie, Helgi.